Widzowie, witajcie na moim kanale Bella Stella. Dzisiaj będzie kolejny odcineczek z Toca Boca. Także zapraszam was do oglądania. Hej widzowie, to są nasze dzieci. To jest Laura.
A co dzisiaj?
A to jest nasz synek Max. My już jesteśmy po śniadanku, po kąpieli.
No chodź tam będę długie, że masz ciągle długie.
Ja z dziećmi idę się bawić troszkę w piasku. A, ojojoj, no już, już, cichutko. Coś sobie tutaj będziemy lepić, a mój mąż idzie się przebierać, bo idziemy do restauracji. Ech, no cóż, nasza rodzinka się troszkę powiększyła o dwie osoby. Już jest nas, już jest nas czwórka, a nie dwójka. Zostaliśmy sobie tutaj dwa miesiące dłużej.
Nauki też?
Przepraszam, dziesięć miesięcy dłużej. Dobra, idź, ja przypilnuję dzieci.
Nie pytam go,
Masz tylko coś płaczliwe dzisiaj. <laughs> Nawet nie wiecie, jak ja się cieszę z tego powodu, że nasza rodzinka się powiększyła. Ym, jut, y, dzisiaj w nocy jedziemy do następnego hotelu, do innego.
No może.
Na szczęście, na szczęście do innego. Na szczęście. Ale ja zawsze biorę ze sobą dwa portfele. Jakbyśmy na przykład szli na zakupy, to wtedy na przykład ja się rozdzielam, idę gdzieś z dziećmi, mój mąż idzie gdzie indziej, no i jest jeden portfel i jest problem, co nie? Dobra, kochanie. Mm. A, czekaj, wózek. Zapomniałam wózka. <laughs> Dobra, totalnie zapomniałam o wózkach. To jest Laury wózek. No już, ja nie wiem, dlaczego wy dzisiaj tak płaczecie. A to jest Maxa wózek. Proszę bardzo. I sobie teraz idziemy.
Ja kupiłem.
Dobra, i idziemy do restauracji na obiadek. A, bo jakby, a, bo jakby co, to jest piętnasta trzydzieści. <laughs> Hehe.
Ten do serwisu przyjedzie.
Dzień dobry, witam państwa. My nie, nie ten, nie bierzemy menu. Dobrze, dobrze.
piętnaście ma jeszcze do.
Stoliczek proszę sobie tam byle jaki zająć. W, bo, no i co? To będziemy za niedługo w trójeczkę siedzieć, co nie? No, Rachel. Dzień dobry. Dzień dobry. Ojej, przepraszam, ja zapomniałam, że tu trzeba się elegancko ubierać. Y, no nie, nie trzeba. Jeśli pani nie chce, to nie trzeba. Czy karty menu będą potrzebne? Tak, jedną poprosimy. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Do później. Do później. Gdzie sobie jakiś stoliczek zajmiemy?
Chodźcie, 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 chodźcie. Yy, czekaj, bo to już... <laughs> To jeszcze nie. Znaczy, mogłoby już być, ale nie. Dobra. Mm. Co nie? Ożenić mi się nie chcesz? No, no kochanie. Dobra. Ach, słyszę, że jakieś bachory tam siedzą. Doniosę im te siedzenie. Ja nie wiem, co by niektórzy beze mnie zrobili. Przepraszam. Ja wezmę to dla koleżanki. Tego niestety nie można. O, można. No to proszę. Mam tutaj dwa. Mam nadzieję, że jest chłopczyk i dziewczynka, że nie będą się kłócić o ten różowy albo o zielony. E, przepraszam, siedzonka tutaj takie malutkie mamy. A to proszę, proszę tutaj. Dobrze. Y, dziękuję bardzo. Do widzenia. Dobra, troszkę się nie mieści ten, ten. E, dobra, trudno. Okej. Dobra, daj te wózeczki tu dajmy. I chodźmy. Dobra, to ja biorę tą potrawkę. Mhm, ale z pizzą, ostrą pizzą. No dobra. Nie będziesz pierdział w nocy? Nie, nie będę. No pokaż mi to. A ja biorę lasagne z tą wytrawną potrawką. Dla dzieci o mleczko poprosimy. Dobra, idę się zapytać, czy już tam można menu zabierać. Dzień dobry, czy już Państwo wiedzą, co będą chcia, chcie, chcie, ch, no, yy, zjeść? Yy, tak. Yy, dla mnie będzie ta wytrawna potrawka z mięsa, z pizzą ostrą jalapeno. Dobrze, a dla pani? A dla mnie będzie se, y, marchewkowa lasagna albo serowa. Jak macie serową, to serową, jak nie, to marchewkową. Ym, a dla dzieci jakby było można mleczko. Dobrze, jasne. To ja zaraz zostawię menu i idziemy piec na dół. A, przepraszam, czy ja mogę pana na chwilkę? W czym mogę pomóc? To pan tutaj ten pierścionek sobie odłożył? My już zaręczeni, panie! A, dobra. No to jadę na dół. Oj. Dobra, mam nadzieję, że szybko zrobią jedzenie, bo się dzieci będą niecierpliwić. Dyn. Dobra, jestem. Gienki! Co się stało, szefie?
Y, jedna y, pot- wytrawna potrawka z mięsem, do tego ostra pizza jalapeno. Dobrze. A dla młodej damessy będzie... Y, be, dla młodej damessy będzie tan ta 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 ta. Może pan powiedzieć tak. Lasagna serowa. Jak macie to marchew, jak y, marchewkowa, jak macie serową, to serowa. I do tego to coś. Dobrze, a dla dzieci butelkę mleka. Pracujesz? Pracuję, szefie. Szef myśli, że ja co? Że ja tutaj zamulam. No nie, przepraszam, przepraszam. Idę do składzika. Dobra. Ty, ja, ty idź po składniki. Ja lepiej gotuję, nie bo ja. Dziesięć minut później, nie bo ja. Dobra, już skończyłem. Musiałam lekko posprzątać. A wy jeszcze się do roboty nie wzięliście? Ty po składniki, ty gotujesz. Ja idę do góry z, z zamówienia zbierać. Dobra, dobra. <laughs> Najpierw co robimy? Może najpierw tą pizzę, ale zrobimy taką turbo gorącą, żeby nie ustygła. A no, rozumiem, mądrze myślisz. Dobra. Yy, to tak, pizza i papryczka. Na razie... No i ty już ten placek mógłbyś do piekarnika wstawić. Pomidora pokroić, no człowieczku. Dobra, następna. Mm, lasagne. Gdzie są te lasagne? Dobra, może być i wytrawka. Na wytrawkę co potrzebujemy? Ser. Jest ser i mięcho. To zaraz znajdziemy i mięcho. Dobra, póki ty tutaj... Nie wiem. Dobra, ja idę szukać następnych składników, bo potem są już trudne dania. Dobra, ja jestem zawodowy kucharz. Nóż mi się zepsuł, potrzebuję jakiś inny. O, ten. Ten taki mały do po... O, już się pokroiło same. Dobra. Yy, pizza, pizza. Tak. I do pieca, ale to tu, gdzie ja to pchałem, przepraszam ja bardzo. A to? Ten po tomato to mi tu po co? Dobra, nie wiem, łączę to z tym. To się chyba tak robiło. I wytrawka jest. Dobra, szefuncio, dawaj, pospiesz się. Dobra, jasne. Dobra, teraz potrzebuję lasagne. Gdzie są lasagne? Nie ma. Szybko szukamy lasagne.
Lasagne. O, jest marchewkowa. Lasagna i jeszcze szybko marchewa. Marchewka. Dobra, ja i go, idę gotować lasagne. A co ty, szefunciu, robisz? Yy, wytrawną lasagne. Coś ci to... <gasps> Zrobiłem pomidorową lasagne. Daj, ja zjem. No ej, muszę iść po drugą lasagne. Szef jak zobaczy, że nam się towar nie zgadza, to nas zwolni albo nam stawkę pod, pod tego, pod no, zniży. Dobra, chyba wszystko, co nie? No dawaj na talerze. Tu mamy już ten. No to coś, to tego. O, patrz, tu masz już jalapeno. Aj, daj tą jalapeno. Dobra, jeszcze to trzeba wstawić. I wytrawkę. Wytrawkę. Ej, szefuncio, bo za mały ten talerz. Znaczy za duży właśnie. No to mały weź. Dobra. No ale tu też małą przykrywkę, no szefuncio, ogarnij się. Dobra, sorry. Tu duża przykrywka. Na lasagne też może iść duża w sumie. Ale słuchaj, szefuncio, bo nam tata coś chyba umknęło. To coś, szefuncio! No dobra, wciśniesz tu, zamykaj to, nie trzeba na świeżo wszystkiego. W sumie masz rację, szefuncio. Dobra, ja to ustawiam. I nie wiem, może zawiozę to do góry czy coś. Nie było tam z żadnym pierścionkiem w cieście czy coś, jak ostatnio się skusiliśmy na tym. Wydaje mi się, że nie. Ty ten ser na lasagne podwójną trzy, ja nie. Jestem. Szykujcie lasagna podwójna. No właśnie szykujemy, szef. Ty, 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 tu, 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 tu. O, jedzonko. Dobrze. Yy, mm, zabiorę świeczuszki, bo nam tylko tutaj przeszkadzają. Proszę bagietki. O, tutaj dla pana. Tu dla pani. I tu dla pana. I dziękuję. A mleczko? A, a już niosę. Tym mleku zapomniałem. Dobra. Oj, a ja mam tylko jedno. A naleję do szklanki. Albo dobra. Dam im szklankę, jak ktoś im będzie tu przeszkadzać. Przepraszam, ale tu jest dwójka dzieci, proszę pana. No, ale my mamy tylko jedną. Ma pani szklankę, ja się nie przejmuję takimi problemami. Dobra, przynajmniej zobaczmy, czy to jedzenie dobre. No dobre nawet. No dobra. Hom, nom, nom. A, kochanie! Już, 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 czekaj. Mam tutaj o tą szklaneczkę wykorzystamy. Pij! Już dobrze? Dobrze. Hmm, no to możemy jeść.
I jeszcze moja wytrawna delicja. Dobra, no dobrze. Może jeszcze pójdziemy sobie na jakiś spacerek, co? Nie, no błagam cię. Ciemno już. No dobra, trzeba się jeszcze spakować. Dobra, dwa łyczki ci z, z tego. Już kolację nie będę chyba kolacji robić. Chyba że tam po jakiejś drobnej kanapeczce. Dobra, skoro oni nas tak źle traktowali, to my syf tutaj zostawimy. Co ty na to, kochanie? A jak, że się zgadzam? Dobrze, tutaj Laura, to tutaj ty. Dobra, masz Maksia. Ja wezmę torbę. Daj torbę. I idziemy. Tu, tu, ta, ta, tu, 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 ta, tu, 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 tu. A może lodzika pysznego? A wie pani co? A truskaweczka w czekoladzie jest. A owszem. Mm, niam, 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 niam. Bo później, moi drodzy, yy, w góry jedziemy. No, o, idziemy na chodniczek. Dzień dobry, dzień dobry, bobry. Okej, moi drodzy, już jesteśmy. Yy, wykupiłam sobie te bileciki przez internet, tak, tak, że wszystko na legalu. Ej, kochanie, patrz, jaka super ta raperska czapa. Szef, szef Bobas, szef, szef Bobas. A ty wiedziałeś, że te czerwono-żółte zwierzątka są tutaj jakieś takie bardziej doceniane? Przepraszam, tak? Chcą być państwo tacy nasi główni zwiedzający? Tak. Proszę koszulki. Ale my tutaj nie pracujemy, przepraszam ja bardzo. Pani powiedziała, że chce być tutaj pracującą? No nie. No to właśnie. Dobrze, ja torbę przygarnę. Proszę, to dla pana, to dla pani. O, dziękujemy. Dobra, chodź, idziemy. Wow, jakie piękne zwierzątka. No chodźcie, zobaczcie, jakie piękne zwierzątka. Tam jest wąż elektroda. Patrz, jedzonko teraz dostają. Subcio, chodźcie, idziemy dalej. Łapka, łapka. Czy ona próbuje powiedzieć płaszczka? Haha. Mały dzidziuś. Przepraszam, a ty co niby taki dorosły jesteś? Ja mam już trzy latka. Jestem prawie dorosły. Dorosła. Dorosły! To jest mój synek, proszę mu nie przeszkadzać. Dobra, wyglądał jak dziewczyna, no co ja mam poradzić mu? A squish, baba, squish!
Dobra. Przepraszam, można tutaj wejść? No tak nie za bardzo, ale jak jesteście z małymi dziećmi, to pewnie. Czy mogłaby pani nam wyłowić tą foczkę i pingwinka? Jasne, tylko jak? Ja pani dam cały strój nurka. Świetnie. Tylko się nie utop, kochanie. Przepraszam, ta pani umie pływać? Umiem. Dobrze, dziękuję. Życzcie mi powodzenia. <gasps> Sorry, musiałam przestać. Dobrze, pańska żona za dwie minuty powinna wyjść, bo już będzie miała złapane. Trzy godziny później. Proszę pani, jest już dwudziesta godzina, moje dzieci powinny spać. <gasps> Moja żona, co jeśli jej się coś stało? Cześć, kochanie! Ale świetna ta woda, taka przezroczysta, <laughs> bym powiedziała. <laughs> Okej, kochani, wiem, że to był taki krótki odcineczek, ale jeżeli chodzi o ten odcineczek, to już wszystko. Życzę wam miłego dnia. Pa, pa, do następnego odcinka.